Co to jest me mediate? Zaraz mnie ktoś porobi, ja już to czuję, człowieku, ja już to wi- Ej, dobra, skibidi cyp ktoś przechodził. Dobra, to tak, zacznijmy od może tego.
Czekaj,
Kto gdzie był? Damianek?
Nawigacja.
Nawigacja. I skończyłeś w nawigacji?
Tak.
Okej, a Mati?
Ja w storage'u jestem.
Okej, a skąd przybiegłeś?
dobra, to jest...
Z góry, od kafeterii.
I cały czas w storage jesteś?
No tutaj za, za, zakończyła się gra moja, no.
<laughs> No nie wiem, ktoś musi kłamać, bo ja robiłem pobieranie w komunikacji, widziałem, jak ktoś przebiega, bo się zgasiły światła, jest kill na cypie, co oglądał, jak ja robię misję, więc mi coś albo śmierdzi Matim, albo Damiankiem, tylko Damianek jak gada, że z nawigacji, no to ciężko, a w storage'u właśnie ktoś biegł do storage'a, tylko biegł od shieldsów do storage'a.
Mati był na Shieldsach z tym pomarańczowym wcześniej, widziałem na tym, na adminie.
A, no, <laughs> no, no to, to pozdro.
No.
No, to ja myślę, że można już zagłosować na szybko.
Ja skipuję.
<laughs> No, skipuj, skipuj.
Brat, skipuję, nie mogę.
<laughs> Nie no, widzowie, easy. Czarny, no widzowie, standardowo trzeba czarnego wyrzucić, tak? Tak zwana standardowa zasada, że czarny wylatuje, więc możemy grać dalej.
E.
Oj, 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 oj.
Nawet nie zdążyłem skipnąć.